Dzień dobry, szanowni państwo, witam na konferencji prasowej Konfederacji. Kłania się Michał Urbaniak, jest ze mną Karol Pęczek. Dzisiaj ważny temat, ważny temat z punktu widzenia y, interesu naszego państwa. Otóż y, jako Konfederacja jasno i od wielu lat domagamy się realizacji interesu narodowego, racji, racji stanu Polaków. No, problem w tym, że rząd, który dzisiaj w Polsce rządzi, zwyczajnie tego nie robi, bo polski rząd powinien realizować interesy narodu polskiego. Nie powinien ich mylić z interesami innych państw. No, Konfederacja żąda między innymi tego, by utrzymać embargo na zboże z Ukrainy, a także na rozszerzyć to embargo o inne produkty, ponieważ te również wpływają bardzo negatywnie, wwóz tych produktów wpływa bardzo negatywnie na nasz rynek, na nasze polskie rolnictwo. A mam tu na myśli między innymi spirytus, maliny, mięso drobiowe, jaja, miód czy koncentrat jabłkowy. To są produkty, które także na potęgę wjeżdżają do Polski. Nie tylko pszenica, nie tylko rzepak, nie tylko kukurydza, ale także te produkty. No, zgoda na import tych produktów do Polski to jest cios polskiego rolnika, to jest cios w jego opłacalność jego produkcji. To jest cios także dlatego, że mamy tu przejaw nieuczciwej konkurencji. Nieuczciwej dlatego, że zupełnie różne są uwarunkowania prawne, inne są wymagania, jakie stawiane są rolnikom ukraińskim, a inne są rolnikom z Polski, która jest częścią Unii Europejskiej, a jak wiemy, Unia Europejska dzisiaj decyduje o tym, jak ma wyglądać polskie rolnictwo, bo polskie władze już dawno zrzekły się tej, tego uprawnienia, tej prerogatywy. No otóż rząd PiSu też pamiętajmy, że deklaruje od wielu miesięcy, że będzie wspierał polską wieś, że będzie walczył o polskiego rolnika, że polska wieś jest dla niego na pierwszym miejscu. A ja przypomnę, co zrobili w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy wprowadzono, próbowano wprowadzić piątkę przeciwko rolnikom Kaczyńskiego, która miała zdemolować branżę rolną, między innymi zlikwidować hodowlę futerkową, zlikwidować część hodowli drobiowej, część hodowli bydła. I już wtedy PiS pierwszy raz zdradził rolników. A mamy następną sytuację, czyli zeszły rok, końcówka zeszłego roku, kiedy rolnicy już alarmowali o tym, że nastąpił niekontrolowany wwóz produktów z Ukrainy, produktów, które, których jakości nie znamy, które zaniżają nam ceny na rynkach, a wtedy minister, ówczesny minister rolnictwa Kowalczyk mówił, że no nie należy jeszcze sprzedawać zboża, poczekajcie, na pewno będzie lepsza cena, rolnicy na tym zarobicie. No, okłamał rolników.
Potem ignorował apele, ignorował interwencje, łgając też i mówiąc, że no w sumie to mamy też obowiązki pomocowe. No przecież to jest absurd, on pomylił, jak widać, interesy tego, komu służy. No i mamy trzeci element, trzecią zdradę w ostatnich, w ostatnich miesiącach. Europosłowie PiS głosowali przeciwko interesowi polskich rolników w Parlamencie Europejskim, czy, na, czy też na w kuluarach, czy w innych instytucjach Unii Europejskiej również działali przeciwko bądź zaniechali. A tu konkretnie mam na myśli w kwietniu bieżącego roku nie zgłosili sprzeciwu wobec przedłużenia o rok bezcłowego, bezcłowego importu z Ukrainy do Unii Europejskiej. Kolejna rzecz. W maju rozporządzenie o tym wwozie poparli, o, o tym imporcie poparli europosłowie. I na koniec maja bieżącego roku również zaakceptowano to finalnie na Radzie Unii Europejskiej. A teraz Morawiecki chodzi i powtarza, że polski rolnik będzie broniony przez polski rząd. No przecież to jest absurd, to jest kłamstwo, to jest hipokryzja i to w Himalaje tej hipokryzji. Tak być zwyczajnie nie może. Handel to zresztą nie jest jedyny obszar, w którym pomyliły im się interesy. Mamy też choćby kwestię zaszłości historycznych, tego jak dzisiaj PiS wysługuje się Ukraińcom. Kiedy my mówimy jasno, że należy podjąć temat ekshumacji, kiedy należy podjąć temat ekshumacji ofiar zbrodni wołyńskiej, zbrodni ukraińskich szowinistów, no to ten temat jakoś tak leży, nie jest załatwiany, prawie nic się w nim nie dzieje. Teraz niedawno Morawiecki z ekipą mówili o tym, że no coś tam się może ruszy, ale prawda jest taka, że nic się jeszcze nie ruszyło. A w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Niemcy prawie tysiąc żołnierzy Wehrmachtu mogli ekshumować. Przecież to jest absurd. To jest sytuacja naganna. Tak po prostu działać się nie da. My musimy działać na zasadzie wzajemności, nie mylić interesu innych państw z naszym własnym interesem. Owszem, pomagajmy Ukrainie, możemy tam pomagać przecież materiałowo, możemy zająć się matkami z dziećmi, ale nie mylmy interesu Polaków z interesami innych państw. To jest rzecz, o którą apeluje Konfederacja w tej kampanii wyborczej i przez ostatnie kilka lat. Dziękuję, Karol Pęczek.
Karol Pęczek, lider listy Konfederacji w okręgu tarnowskim. Szanowni Państwo, Konfederacja stoi na jasnym stanowisku. Ani Ukraińcy, ani inni cudzoziemcy nie powinni otrzymywać w Polsce socjalu. Tymczasem pięćset plus, trzysta plus, kredyt dwa procent, kapitał rodzinny to są wszystko świadczenia, świadczenia finansowane z kieszeni polskich Podatników. Ponadto Ukraińcy są uprzywilejowani, jeżeli chodzi o wyrównanie do polskiej emerytury. Wystarczy bowiem jedna odprowadzona składka, żeby Ukrainiec mógł otrzymywać polską emeryturę. Jest to oczywiście bardzo atrakcyjny proceder i Białorusin.
I Białorusin.
Jest to oczywiście bardzo atrakcyjny proceder dla Ukraińców, ponieważ na Ukrainie minimalna emerytura wynosi w przeliczeniu na złotówki około trzysta złotych, średnia emerytura około pięćset złotych. Tymczasem od pierwszego marca w Polsce minimalna emerytura to tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem złotych, czyli trzykrotnie wyższa od ukraińskiej średniej. Domagamy się tego, aby rząd polski wypowiedział tę niekorzystną umowę z Ukrainą. Domagamy się także wyłączenia Ukraińców z polskiego systemu świadczeń socjalnych. Szanowni Państwo, polityka międzynarodowa to jest gra interesów. My jako polscy politycy uważamy, że powinniśmy stać w pierwszej kolejności po stronie polskiego interesu, interesu polskich podatników w pierwszej kolejności powinniśmy bronić. Polska okazała i cały czas okazuje duże wsparcie Ukrainie, natomiast za to wsparcie również domagamy się, żeby polski rząd umiał wynegocjować, wynegocjować na przykład preferencyjne traktowanie polskich firm przy odbudowie Ukrainy. Tego jako Konfederacja się domagamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są pytania? Wobec tego zapraszamy także na nasze media społecznościowe. Dziękuję.
Dziękujemy.